Dzień dobry, dzisiaj chcę przedstawić smartfon LG L65. Jest to kolejna odsłona serii L, czyli grupy telefonów z tak zwanej średniej półki cenowej producenta. Telefon utrzymano w klasycznym wzornictwie LG. Jest smukły i elegancki, a metaliczne wykończenie na krawędziach dodaje smartfonowi nowoczesnego stylu. Wymiary telefonu to 127,2 mm wysokości, 66,8 mm szerokości, 9,6 mm grubości, a jego waga to 126 gram. Na przednim panelu umieszczono wyświetlacz o przekątnej 4,3 cala i rozdzielczości 800 na 480 pikseli. Nad nim umieszczono obiektyw aparatu fotograficznego o rozdzielczości 0,3 megapiksela, który może służyć jako kamera do wideorozmów. Obok znajduje się czujnik zbliżeniowy oraz słuchawka. Pod wyświetlaczem znajdują się trzy przyciski: Home, a po jego bokach przyciski Menu i Wstecz. Z boku telefonu znajdziemy przycisk regulacji głośności, a po przeciwległej stronie przycisk włączania i blokowania telefonu. Na górnej krawędzi widzimy gniazdo słuchawkowe oraz mikrofon. Na dolnej krawędzi umiejscowiono port ładowarki i USB oraz kolejny mikrofon. Na tylnym panelu znajdziemy obiektyw aparatu z matrycą o rozdzielczości 5 megapikseli oraz lampę błyskową, a na dole głośnik. Mimo że LG L65 zaliczamy do smartfonów średniej klasy, producent nie oszczędzał na wyposażeniu. Urządzenie pracuje pod kontrolą zaawansowanego systemu Google Android 4.4 KitKat. Sprawną pracę zapewni dwurdzeniowy procesor Snapdragon 200 z zegarem 1,2 GHz, wspomagany przez 1 GB pamięci RAM. Telefon posiada 4 GB pamięci wewnętrznej, jednak możemy ją dodatkowo rozbudować do 32 GB za pomocą karty microSD. Pojemność baterii wynosi 2100 mAh. Powinno to wystarczyć na 460 godzin pracy telefonu w trybie standby i około jednego dnia standardowego użytkowania. W pudełku oprócz smartfona znajdziemy kabel USB, ładowarkę, baterię, słuchawki, instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. Aby uruchomić telefon, musimy umieścić w nim baterię i kartę SIM. W tym celu należy zdjąć tylną pokrywę. Następnie wsunąć kartę SIM w gniazdo złotymi stykami zwróconymi w dół. O tak. Teraz możemy włożyć baterię, założyć obudowę, a następnie włączyć telefon. Przy pierwszym uruchomieniu system telefonu przeprowadzi nas przez konfigurację podstawowych ustawień. Za pomocą strzałek na dole ekranu możemy przechodzić do kolejnych ustawień lub wracać do poprzednich, jeśli chcemy na nich coś zmienić. Podczas konfiguracji możemy skorzystać z funkcji Knock Code. Umożliwia ona ustawienie kodu, którego będziemy później używać do odblokowywania telefonu. W tym panelu możemy utworzyć swój prywatny wzór. Wystarczy kliknąć na wybrane ćwiartki od 2 do 8 razy w dowolnej kolejności. Następnie należy wstukać ustawiony kod jeszcze raz, aby go zatwierdzić. Gotowe. Jeszcze tylko akceptujemy umowę do korzystania z aplikacji telefonu i odczekajmy chwilę na automatyczną aktualizację telefonu.
Już. Urządzenie jest gotowe do pracy. Po uruchomieniu telefonu widzimy ekran główny. Na nim u góry znajdziemy pasek stanu. Zawiera on informacje takie jak godzinę, stan naładowania baterii, moc sygnału oraz inne ikony powiadomień. Poniżej paska stanu znajduje się pasek wyszukiwarki Google. Możemy z niego skorzystać wpisując tekst lub za pomocą komunikatu głosowego po naciśnięciu ikony mikrofonu. Poniżej znajdujemy skróty do folderu z aplikacjami Google, sklepu Play z aplikacjami, nawigacji Orange, aplikacji Mój Orange, służącej do zarządzania swoim kontem Orange, App Center, gdzie znajdziemy zestaw aplikacji do pobrania od Orange oraz skrót do aparatu fotograficznego. Na samym dole ekranu znalazły się skróty: telefon, kontakty, SMS, MMS, internet i aplikacje. Ekran główny można dostosować według własnego gustu, dodając do niego aplikacje i widgety lub zmieniając tapety. System operacyjny oferuje domyślnie 5 ekranów, jednak mamy możliwość zwiększenia ich liczby do 7. Ich kolejność możemy zmieniać według własnego upodobania. Między nimi poruszamy się, przesuwając palcem po ekranie w lewo lub w prawo. Gdy przesuniemy pasek stanu w dół, uzyskamy dostęp do panelu szybkich ustawień telefonu. Widzimy tutaj ikony umieszczone na przewijanym menu. Dzięki nim możemy szybko włączyć lub wyłączyć różne funkcje urządzenia, takie jak na przykład dźwięk, Wi-Fi czy Bluetooth. Na końcu paska znajduje się przycisk Edytuj, za pomocą którego możemy zmienić zawartość podręcznego menu. Poniżej widać ikony najczęściej używanych aplikacji przez funkcję Q-Slide, która pozwala korzystać z wielu narzędzi w tym samym czasie. Dzięki niej możemy uruchamiać wybrane aplikacje w oddzielnych oknach. Położenie i rozmiar okien możemy dowolnie zmieniać. Poniżej paska ikon aplikacji Q-Slide mamy jeszcze możliwość zmiany jasności wyświetlacza. Warto również wspomnieć o ciekawej funkcji Quick Memo, która zmieni ekran smartfona w notatnik. Funkcję można uruchomić w prosty sposób, przyciskając w tym samym czasie obydwa klawisze głośności. Smartfon umożliwi pisanie lub rysowanie po nim. Jest to świetny sposób na zapisanie wiadomości, np. na zdjęciu lub zrzucie ekranowym mapy. LG L65 posiada aparat wyposażony w matrycę 5 megapikseli z zoomem cyfrowym i lampą błyskową. Można nim robić zdjęcia i nagrywać filmy w jakości HD. LG L65 posiada także funkcję szybkiego zdjęcia. Kiedy telefon jest uśpiony, wystarczy przytrzymać przez sekundę przycisk głośności. Można błyskawicznie włączyć aparat fotograficzny. Zdjęcie wykonamy, wciskając go jeszcze raz. Zobaczmy, jakie aplikacje przygotował dla nas producent. Mój Orange pozwala nam na szybki dostęp do panelu klienta i kompleksowe zarządzanie swoim kontem. W każdej chwili możemy sprawdzić historię połączeń, faktury lub włączyć i wyłączyć różne inne usługi. Nawigacja Orange oferuje dwa warianty nawigacji: głosową oraz graficzną, dzięki czemu łatwo trafimy do celu bez konieczności każdorazowego spoglądania na ekran.
Halo Granie pozwala na szybki wybór utworu, który zastąpi dźwięk sygnału oczekiwania na rozmowę, by umilić czas osobie próbującej się do nas dodzwonić. App Center to mobilne centrum rozrywki, które daje dostęp do aplikacji znajdujących się w ofercie Orange. Google Chrome, czyli bardzo wygodna przeglądarka internetowa. ThinkFree Viewer to program pozwalający na przeglądanie dokumentów. Obsługuje wiele formatów środowiska Microsoft Office. Box, czyli aplikację, która pozwala na przechowywanie danych na wirtualnym dysku w chmurze. W ten sposób możemy z nich korzystać za pomocą dowolnego urządzenia połączonego z internetem. Po zainstalowaniu aplikacji na smartfonie można zarządzać przechowywanymi w boksie plikami, również z poziomu telefonu. Dzięki temu zawsze mamy do nich wygodny dostęp. LG L65 wyposażono też w moduł NFC, czyli komunikację bliskiego zasięgu. Dlatego można go wykorzystywać na przykład do płatności mobilnych zamiast tradycyjnej karty płatniczej. Aplikacja LG Backup pozwala tworzyć kopie zapasowe ważnych danych, takich jak wiadomości, kontakty, historie połączeń oraz oczywiście inne aplikacje. LG L65 spodoba się osobom ceniącym swoją prywatność. Jeżeli nie chcemy udostępniać zawartości telefonu wszystkim osobom, które z niego korzystają, możemy zastosować tryb Guest Mode. Dzięki niemu to właściciel decyduje, jakie aplikacje i treści są widoczne dla osób trzecich. Aby korzystać z trybu, wystarczy ustalić dla niego inny wzór odblokowywania ekranu. Po wystukaniu tego kodu telefon automatycznie odblokuje się w trybie gościa i udostępni tylko te informacje, które sami wcześniej skonfigurowaliśmy. Podsumowując, smartfon LG L65 to urządzenie, które powinno zainteresować osoby szukające smartfona w optymalnej cenie, bez utraty jakości i funkcjonalności. LG L65 wygląda niepozornie. Tymczasem udało się w nim zamknąć sporo ciekawych programów, zaawansowany system Android 4.4 KitKat i kilka innowacyjnych rozwiązań. To telefon, który naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Czy tak samo będzie z Wami? Sprawdźcie!